Witajcie kochani w kolejnym filmie. Jest strasznie dziwne światło, ale obiecałam wam test colourpopów, które zamówiłam ostatnio e, i postanowiłam właśnie dzisiaj go nagrać. I teraz nie wiem, od których zacząć, ale może zaczniemy w takim razie od metalicznych. E, mam trzy metaliczne e, i totalnie losowo zaczniemy od tego. Ten się nazywa, a tu mi się wyta- wytarło, no nieważne, jest nazwa z tyłu. Queen albo Quen, nie wiem jak to się czyta, nie mam bladego pojęcia. Wszystkie nazwy kolorów będziecie mieć na dole. W każdym razie jest to, jak widzicie, brąz, taki mocno miedziany, ale bardzo ciepły, wpadający w czerwony. Dobrze, ja sobie biorę lusterko, takie troszkę mniejsze, żeby mi było wygodniej. Jedziemy z koksem, no jest ciemny, trochę się go boję.
Let's start a fire, it's getting cold. Let's make a present.
Kurczę, ja myślałam, że to będzie błyszczyk, a to jest bardziej matowe mimo wszystko. Błyszczące, ale matowe. Taki paradoks mały, ale tak.
As we dance with the chills for free. Just to know that I'm not alone. Let's meet the silence.
Tak się prezentuje ten kolor. Mm, nie jest najgorszy. Podoba mi się. Taki fajny na właśnie jesienno-zimową porę. No i to jest wykończenie właśnie matowe. On się błyszczy, no bo ma w sobie te błyszczące drobinki, ale nie jest to błyszczyk, tylko bardziej właśnie taka pomadka zasychająca na matowo, bo ja już czuję i też zresztą przy nakładaniu było to dosyć mocno widać. No i nie klei się już. Donka tutaj potwierdza moje słowa. Dobra, zmywamy go i jedziemy z następnym. Dobrze, następny kolor to jest Three Way. I on już jest fioletowy, taki... Ojejku, ja ostatnio się polubiłam w fioletach, zobaczymy jak w tej metalicznej wersji będę wyglądać. Ale tak, to jest zdecydowanie fiolet. Jestem mega podjarana, zobaczymy jak będzie wyglądał.
Close to you. No one else here knows what you do. Let's start.
Powiem wam, że ten kolor jest po prostu piękny. Ja nie wiem, czy on też tak ładnie wygląda w kamerze, ale na żywo to jest czad. Jest ciemny, fioletowy, ale ma mnóstwo drobinek, które wręcz taki dają efekt troszeczkę holograficzny. Jezu, no ja zakochałam się. Autentycznie zakochałam się w tym kolorze, jest cudny. No i już wysycha także. Nie no, niesamowite. Mega, mega, mega. Three Way dla przypomnienia.
Aż szkoda mi go teraz zmywać, no ale mamy do przetestowania jeszcze jeden metaliczny i trzy błyszczyki, więc trzeba. I nasz trzeci metaliczny to jest Zebra, który jest w sumie najbardziej brązowy, ale ten już jest, wydaje mi się, trochę chłodniejszy od tamtego pierwszego, czyli od Queena. Zobaczymy, jak ten będzie wyglądał, ale wydaje mi się, że nie pobije Three Way, który po prostu no, rozłożył mnie na łopatki. No nic, nakładamy Zebrę.
All for Christmas, all the happy smiles and the wishes that open fire from the light till the mistletoe. And as soon as you remove
Tak, on jest ciemny, taki troszeczkę mroczny, ale bardzo, bardzo ładny. Um, mam wrażenie, że wiem, komu by się spodobał. No, mimo wszystko ten będzie na drugim miejscu. Queen znajdzie się na trzecim, bo w nim podobałam się sobie najmniej. No a pierwsze jest oczywiście Three Way, no bo w tym fiolecie to jednak wow. Ale powiem wam, że jestem szczerze e, pozytywnie zaskoczona tą linią metaliczną, bo to jest takie dosyć nieoczywiste rozwiązanie dla mnie, że mm, wykończenie jest matowe, natomiast ma w sobie mnóstwo metalicznych drobinek, które przepięknie te usta właśnie tak odbijają światło od nich, no i naprawdę wygląda to bosko. Dobrze, zmywamy ostatniego metalicznego i możemy przejść teraz do błyszczyków. No dobrze, możemy przejść do błyszczyków i pierwszy, który sobie przetestujemy, to będzie Bestie, czyli taki najbardziej codzienny kolor, który od razu przykuł moją uwagę. I zobaczymy, jak jest z pigmentacją tych błyszczyków, czy one dają kolor, czy tylko połysk. Żaden z tych kosmetyków nie pachnie w żaden szczególny sposób, bo o tym wcześniej nie mówiłam. One mają, raczej w zasadzie nie mają zapachu.
and tickle a snowman's nose and make angels in the snow. I feel nimbly, did you?
I dodatkowo ten kolor jest naprawdę bardzo ładny. Bardzo przyjemny, codzienny, do takiego mega mocnego makijażu oka. Też spisze się rewelacyjnie. No, bardzo mi się podoba. Bestie, jestem na tak, zdecydowanie. Dobra, przechodzimy do drugiego koloru. Nasz drugi kolor to Honey Bee. Albo nie, bo ponieważ Honey Bee wygląda tak i pewnie w nim będę chciała już zostać, to przetestujemy sobie najpierw ten i to jest e, Catalina. Tak, najpierw przetestujemy Katalinę, a Honey Bee na samym końcu. Catalina, jak widzicie, jest takim delikatnym wrzosem. Ale jak wiecie, odkryłam w sobie miłość do fioletów, bo mówiłam wam o tym już dzisiaj. Także zobaczymy, jak będę wyglądać w Katalinie.
No Katalina jest dużo delikatniejszym kolorem, ale za to przepięknie się błyszczy i nawet nie wiem, czy w sumie nie byłaby lepsza dla blondynek niż dla mnie, bo to jest, ta, to jest róż yy, przechodzący w fiolet, taki wrzosowy. No ładnie to wygląda, nie powiem, że nie, podoba mi się. Aczkolwiek nie jestem do końca przekonana, czy do mojego typu urody. Sam sobie kolor jednak jest śliczny, śliczny. Dobrze, i teraz możemy przejść do najbardziej oleśkowego koloru, czyli do Honey Bee. Tak jak już pokazywałam Wam wcześniej, Honey Bee jest przepiękną, chłodną fuksją, czyli idealnym oleśkowym kolorem, który z przyjemnością teraz przetestuję i nałożę. Mam nadzieję, że uda mi się to zrobić w miarę ładnie, bo no czuję, że będzie sztos. Patrzcie, jakie to, jaką to ma pigmentację. Niesamowite.
You're missing, we will be alright. This holiday will open our minds.
No i to jest mój kolor. <laughs> To jest to, co ja lubię najbardziej. Powiem Wam szczerze, naprawdę bardzo mi się podoba. Przepięknie się błyszczy. Oczywiście będę musiała uważać troszeczkę, żeby mi się nie przenosiło na aparat i na zęby. Mm, ale kolor jest po prostu przecudowny. Bardzo e, jestem mile zaskoczona zarówno tą serią metaliczną, czyli Ultra Metallic, jak i tą Ultra Glossy. E, naprawdę czad, czad, czad i jeszcze raz czad. Każda z nich ma jakby swoje um, plusy, bo tutaj mamy trwalsze na pewno matowe wykończenie, ale przy jednoczesnym błysku drobinek, takim troszeczkę trójwymiarowym. Natomiast tutaj mamy ewidentny błysk typowego błyszczyka, a przy tym naprawdę niezłą pigmentację, jak widzicie, bo ten kolor jest, no, mocno widoczny. Mi się podoba, bardzo mi się podoba. Także tak, to by było wszystko, jeżeli chodzi o mój dzisiejszy test e, tych produktów Colourpop. E, ja Wam zostawię do nich linki na dole. Oczywiście możecie je zamawiać bezpośrednio z, z, z U S A, e, natomiast dla tych, którzy nie wiedzą jak, boją się i tak dalej, e, zostawię Wam link do e, użytkownika Allegro, od którego ja zawsze je zamawiam i który na sto procent ma je oryginalne, bo jak wiecie, podróbek na AliExpress jest mnóstwo i również sprzedawcy z Allegro z tych podróbek korzystają, więc trzeba bardzo uważać, ale tutaj mam po prostu pewność, dlatego mogę Wam e, polecić to konkretne miejsce. E, dobrze, jeżeli test Wam się podobał, zostawcie kciuka w górę, czekam też na Wasze komentarze, w którym kolorze było mi najlepiej i jak Wam przypadły do gustu serie, która bardziej metaliczna, a może właśnie ta błyszczykowa. Zajrzyjcie do opisu nie tylko po linki do produktów, ale także po moje media społecznościowe, bo na Insta Stories jestem codziennie i wrzucam dużo swojego kota, którego zwykle w filmach nie widać aż tak bardzo. Także jeżeli tęsknicie za Donką, to na Instastory <laughs> zapraszam. No i oczywiście jak zawsze zachęcam do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, abyście mogli być wszystkimi moimi filmami na bieżąco. Dzisiaj się z Wami żegnam, do zobaczenia następnym razem, pa pa!